Dziś w liturgii Kościoła przeżywamy wspomnienie świętych Marii, Marty i Łazarza. W związku z tym mamy do wyboru dwa fragmenty Ewangelii, które opisują spotkania Jezusa z patronami dnia dzisiejszego. Pierwsze spotkanie zapisane w Ewangelii Świętego Łukasza mówi o odwiedzinach Jezusa w domu Marty i Marii. Jest to spotkanie naznaczone serdecznością, prostotą, spotkanie, jakich wiele pewno przeżywał Jezus w swoim życiu. Drugie spotkanie zapisane w Ewangelii Świętego Jana przebiega w atmosferze smutku, który wynika ze śmierci Łazarza. Nasze życie naznaczone jest rozmaitymi wydarzeniami i spotkaniami. Jedne nas cieszą, inne nas smucą. W związku z tym warto zadać sobie pytanie, co jest najważniejsze w naszym życiu, co, mówiąc językiem dzisiejszej Ewangelii, jest dla nas tą najlepszą cząstką. I pytając, zaraz otrzymujemy odpowiedź. Najlepszą cząstką naszego życia jest obecność Jezusa, słuchanie Jego słów, godne przyjęcie Go w naszej codzienności. Ta obecność Jezusa uszlachetnia nasze życie. Ona także uszlachetnia nasze międzyludzkie relacje i, i wynosi je do nadprzyrodzonego poziomu. Yy, obecność Jezusa sprawia, że nasze międzyludzkie relacje nie odnoszą się tylko do życia doczesnego, także wkraczają w wieczność. Zatem, jeżeli przeżywamy jakieś trudności w naszych relacjach rodzinnych, braterskich, siostrzanych, przyjacielskich, zanim zatroszczymy się o wszystko i o wszystkich, tak jak Maria w dzisiejszej Ewangelii, zatroszczmy się o to, co najważniejsze, o obecność Jezusa, naszego najlepszego przyjaciela.